Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie naszych szkolnych wiadomości. Dzisiaj będzie krótko.
20 października zakończyliśmy projekt Pogranicza. Młodzież ukraińska ze łzami w oczach opuszczała naszą szkołę.
Mamy nadzieję, że dla polskiej grupy ukraińskiej był to czas wzajemnego poznania siebie, swoich kultur i tradycji. Wierzymy w to, że choć trochę odpoczęli na polskiej ziemi i zapomnieli o kłopotach.
Prosimy skarbników o zebranie w klasach pieniędzy do końca listopada za zdjęcia grupowe, które były robione w październiku.
Informujemy maturzystów, że od 15 do 18 grudnia odbędą się próbne egzaminy maturalne. Szczegółowy harmonogram zostanie wywieszony na tablicy szkolnej lub na stronie internetowej szkoły.
Informujemy, że w naszej szkole odbędzie się zbiórka pieniędzy na udekorowanie szkoły. Każdy uczeń jest zobowiązany do wpłacenia 3 zł skarbnikowi klasowemu, który ma obowiązek wpłacić zebrane pieniądze do 5 grudnia w sekretariacie szkolnym.
Ogłaszamy konkurs na najpiękniejszą choinkę szkolną. Prosimy, aby dekoracje w klasie nie były przyklejone na szybach, szafkach i sufitach. Termin wykonania pracy przypada na 5 grudnia. Wasze prace oceniane będą przez komisję szkolną, w której skład nie wchodzą wychowawcy klas. Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody.
W tym roku mamy zamiar powiększyć naszą choinkę wspomnień, dlatego też zwracamy się do uczniów klas pierwszych i osób zainteresowanych o pomoc w realizowaniu tego planu. Praca polega na przygotowaniu sześcianów o boku 10 cm i udekorowaniu ich w jak najciekawszy sposób. Sześciany stworzą ogromną choinkę na korytarzu szkoły.
To już wszystko na dziś. Już teraz zapraszamy na kolejny odcinek naszych szkolnych wiadomości. Do zobaczenia za tydzień.
Cześć!
Cześć!
Hej, witam Was w kolejnym odcinku prognozy pogody. Zima zaskoczyła nas swoją chwilową obecnością. Początek tygodnia zapowiada się słonecznie z temperaturami do 3 stopni Celsjusza w dzień, a nocą możliwe przymrozki. Jednak w kolejnych dniach pogoda ulegnie pogorszeniu. W czwartek pojawi się dość duże zachmurzenie, jednak nie powinno padać. Temperatura osiągnie maksymalnie 5 stopni Celsjusza. Niestety w sobotę pojawią się częste opady deszczu ze śniegiem. Zima zbliża się do nas wielkimi krokami. Do zobaczenia! Winter is coming!